Elo wariaty, w dzisiejszym odcinku mamy jedenaście koła i mamy nowy evencik. Kurczę, coś rzadziej się pojawiam na tym kanale i trzeba to zmienić. I zmianę mogę zapowiedzieć. Jak wyjdzie w rzeczywistości, to się okaże, ale zmianę jak najbardziej mogę zapowiedzieć. Yy, no i co? No i mam nadzieję po prostu, że to wyjdzie, ale na wstępie macie konkurs na tego skinka. Jeżeli chcecie go wygrać, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. No i co? No i również klikajcie sobie tutaj plusik i w tym właśnie miejscu wpisujcie sobie kodzik GenetiC. Daje wam on dziesięć procent bonusu do depozytu i dwa złote dziesięć groszy na start. Czyli przykładowo wpłacacie sobie stówkę, dostajecie dyszkę za darmo. Wpłacacie sobie na przykład kafla, dostajecie stówę za friko. Albo jeżeli wpłacicie sobie na przykład dyszkę, to dostajecie zeta za darmo. Też jest tu jakiś tam bonus. I co? Ja tutaj szukam szczerze tej y, skrzyneczki ukrytej, tylko kurczę, coś nie mogę jej znaleźć. Totalnie klikam we wszystko, odkryłem dwa miejsca, no ale skrzynka żadna nie spadła. Okej, teraz muszę wykopać kamień. Mamy tutaj ukrytą skrzynkę, ale ukrytą skrzynkę zostawimy sobie na następny odcinek, bo jak widzicie, jest tutaj grubo. Dwa koła na trybie Joker, jedno otwarcie. Mamy tutaj chociażby tego Flame'a, mamy tutaj Poseidona, X-Raya, Meduzę i Koski, które jak widzicie też są całkiem mocne, przynajmniej te topowe. No i co? Mamy tutaj łącznie jakieś osiem, szesnaście, no około dwudziestu kilku procent, jakiś mega posrany profit. No ale dzisiaj skupimy się po prostu na nowych skrzynkach eventowych i trochę poklikamy ich sobie na trybie Joker. Zróbmy sobie na przykład cztery minery, cztery Ore Hauler, no i cztery tutaj jeszcze i cztery T i na samym końcu dołożymy oczywiście trz-, no czterech najdroższych to ja nie dołożę, ale jedną na pewno, chociaż wiecie co, nie no, rozbijmy to na dwa case battle, bo to będzie po prostu za grube i ten odcinek może się za szybko skończyć, a chciałbym was chociaż chwilę ukontentować. No i zróbmy coś takiego za sześć koła, oczywiście na końcu najdroższa, no i zostaje nam cztery koła, w razie czego może na tę skrzyneczkę ukrytą. No i z, chociaż nie, nie, no ja chcę zrobić z niej oddzielny odcinek, nie wiem dlaczego, ale zawsze były oddzielne odcinki ze skrzynek eventowych, więc chciałbym tak zrobić i w tym momencie. No i co, koski przelatują, my póki co tylko Man o' War, no i zobaczmy drugie otwarcie i Battle Start, no to też nie jest drop, po którym my tutaj przyszliśmy, nawet nie Battle Star, tylko Baskill, Baskill jest tańszy. No i lecimy z kolejną skrzynką, tym razem e, Short Fuse za czterysta złotych. No i kurczę, no, no coś się nie popisują na Jokerkach te skrzynki póki co. No to może Motherlode, oczywiście Motherlode, kody z Simsów na nieskończoność pieniędzy i zobaczymy, czy tutaj też nieskończoność pieniędzy dostaniemy, a oczywiście nie dostajemy. On dostaje Green Energy, ale my na szczęście lepszego Emeralda. No i kurwa, nie gadaj, że to była najdroższa skrzynka, to była najdroższa skrzynka, ja pierdolę.
Jestem nieukontentowany tym case battlem. Jestem po prostu nieukontentowany tym case battlem. dwa, cztery, osiem, cztery, dwa. Wymieniamy. Jedna gwiazdka. W ekwipunku pusto. Konkursy oczywiście wyglądają tak. Uuu, bydlak tutaj. Yy, z gratulacje, stary. Wywaliłeś konkursik. Mega, mega ładnie. No to trzeba będzie wam jeszcze tutaj jakąś koskę wrzucić na konkursik. Wiecie co? Zróbmy sobie po prostu otwarcie knife case'a. Jednego na buście. No i ta koska trafia do was. Kolejna kostka na konkursy. Gucci Knox. Od osiem czterdzieści. Wpłacajcie, jeżeli chcecie. No i możecie dostać również taką fajną, fajną koskę. A my zróbmy sobie po prostu kolejnego case battle'a. Odpuszczamy oczywiście tę ukrytą skrzynkę. Chyba że chwila, jak ona się nazywa? Ja mam wrażenie, że ja ją już otworzyłem. Nie, Prospector Secret Case. No to tej skrzynki jeszcze tutaj nie ma w ogóle na case battlach chyba. Chyba że jest ukryta. Prospector, nie, nie ma tej skrzynki. No dobra, no to zróbmy po prostu kolejnego case battle'a. Tym razem wrzucimy tutaj więcej minerów, więcej ore haulerów i więcej short fuse. I wiecie co? Dołóżmy sobie jeszcze jakieś te nowe skrzyneczki. Na przykład coś takiego. I jeszcze mamy na na przykład Spring Case'a. Ze Spring Case'a jest fajny yy, bajonecik, więc może coś takiego nas uraczy. No i mamy siedemnaście skrzyneczek, jeżeli to nie wyjdzie, to jesteśmy w totalnej dupie, ale Jokery ostatnio mnie dymają. Nie wiem, nie mam szczęścia do tych Jokerów, więc może chociaż teraz, w dzisiejszym odcinku, na nowych skrzynkach, na nowym evencie coś ciekawego mi dopisze. Druga skrzynka, zobaczmy. Battlestar, to, to tym razem jest... A nie, Royal Paladin, to no kurwa nie wiem, nie rozróżniam tych emek, ale za każdym razem mnie dymają. Manowar, dwie stówki, spoczko, ale i tak brakuje nam jeszcze czterech, żeby w ogóle być na zero. I ostatnie dwie skrzynki to są chyba te najtańsze, dokładnie. I później przechodzimy na Orhaulery. Patrzcie, tutaj jest cztery procent na losową kosę albo rękawicę w każdej skrzynce. I jeżeli byśmy coś takiego trafili, no to wydaje mi się, że było naprawdę, naprawdę dobrze. A cztery procent to wcale nie jest mało, tylko że kurczę, coś nie mogę wam tego udowodnić, no. Kolejna skrzynka, daj coś. No, momentum to też nie jest to, koska pod tym. No i może z najdroższych chociaż złotka jakieś polecą, no bo te złoto w końcu musi polecieć, no nie oszukujmy się, no właśnie, to jest te cztery procent. To nie jest nieosiągalne, to jest nawet, można powiedzieć, jak najbardziej osiągalne. No i dawaj teraz. Muertos. I to jeszcze dla bota i samu. Kolejna skrzynka. Ja pierdolę, no nie wierzę, no. Kurwa, no nie jest dobrze. No po prostu nie jest dobrze. Chantikos, spoko, ładny skinek, drogi skinek, tylko że nawet jeżeli dostajemy takiego Chantikos, to to jeszcze, chyba że, okej. Jeszcze jeden.
Ty? Trzy pod rząd? Tylko ten w Minimal Wear, no to duża róż- różnica cenowa. I tutaj też nic ciekawego. No dobra, no co Spring, ostatnia szansa. Daj Classic Knife'a. No kurwa, nie dało. Dobra, i tak. Coś tam z tego Case Battle'a jest. Czy my jesteśmy na proficie? No i jasne nawet, że nie jesteśmy. Nie stać nas nawet na stworzenie tego Case Battle'a jeszcze raz. No nie wiem, nie wiem, o co chodzi. No daj mi po, po prostu jedno złoto. Najlepiej z tej najdroższej skrzynki. Z najdroższej eventowej skrzynki. Daj mi jedno złoto i mi starczy. Te najtańsze tam chuj w nie tak naprawdę. sześćset złotych, Royal Paladin. Dobra, jednak nie chuj w nie, bo to jest całkiem, całkiem solidny drop. No ale złoto z najdroższej. Złoto z najdroższej. Jedna prośba. A wupka gałęźnica to też nie jest to. Gold Tooth to też nie jest to, chociaż sto dziesięć. No najgorzej nie jest. Skrzynka zwrócona, ale... Ale no my tutaj przyszliśmy po złoto, a nie kurwa po jakieś pierdolety. Jedno złoto za osiem i pół koła, albo nawet takie za trzy i pół. I jest spoczko. Jest naprawdę spoczko. Tutaj może polecieć... O, trzy i pół? trzy i pół. Najlepszy drop. Najlepszy drop. Pozdro. Nie. Kurwa. Jest bardzo blisko. Jest bardzo blisko. Tutaj o wszystkim będą decydowały ostatnie skrzynki. Proszę, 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 proszę. Nie zdymaj, nie zdymaj, nie zdymaj. Ostatnie pięć skrzynek. Chantikos lewa. Chantikos lewa. To jest tylko pięć stów różnicy. Chantikos lewa strona. Kurwa, no nie. I to jest ten Factory New. Dobra, Minimal Wear. Stuwa różnicy. Trzy skrzynki. Nie, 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 nie. Ostatnie, ostatnie trzy, proszę. Kurwa, no to też pewnie jest drogie jakieś. Nie, dobra, złoto sześćdziesiąt, dwie ostatnie. Proszę, proszę, proszę! Ja pierdolę, no i złoto. Potrzebujemy Karambita Autotronikę. Nie, no nie wierzę. Kurwa, i to jeszcze dwa. Ja pierdolę. Tak potężny, kurwa, case battle. dwadzieścia pięć koła z czterech. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Wyniki z konkursów macie na Discordzie. Hasłem niech będzie na przykład, nie wiem, jakie jest wasze ulubione Mercy. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Elo.